To nie jest coś, co całkowicie pomijam, ale też nie przykładam do tego ogromnej wagi, powiedział książę William, starając się zachować spokój. Wtedy księżniczka Anna ujawniła ostatnią wolę króla, chwilę, która miała na zawsze zmienić historię rodziny królewskiej. W pokoju zapanowała cisza, a powaga jej słów zawisła w powietrzu. William niemal nie powstrzymał łez, czując, że wszystko właśnie się zmienia. Dołącz do nas, by odkryć, czego życzył sobie Karol tuż przed odejściem i jak jego prośba może wpłynąć na przyszłość korony. Kate Middleton przez lata stała się jedną z najbardziej cenionych i podziwianych postaci wśród członków nowoczesnej monarchii. Jej spokojna postawa, ciepło i subtelna siła zyskały jej sympatię nie tylko Brytyjczyków, lecz ludzi na całym świecie. Zawsze elegancka, a jednocześnie dostępna, potrafiła połączyć klasę z serdecznością. Urodzona jako Catherine Elizabeth Middleton w Berkshire, była pierworodną córką Michaela i Carole Middleton. Rodzice od najmłodszych lat wpajali jej znaczenie edukacji i ciężkiej pracy, często rezygnując z własnych potrzeb, by zapewnić dzieciom jak najlepszy start. Catherine uczęszczała do renomowanych szkół, a później rozpoczęła studia na Uniwersytecie Stary Testament Andrews w Szkocji, miejscu, które odmieniło jej los. Tam właśnie poznała księcia Williama. Początkowo była to zwykła znajomość, wspólne zajęcia, rozmowy, codzienność dwojga młodych studentów. Z czasem ich relacja przerodziła się w coś głębszego. Catherine stała się dla Williama oparciem, wspierała go w trudniejszych chwilach studiów, pomagając mu znaleźć motywację i nie poddawać się. Mimo rosnącego uczucia, para długo utrzymywała swój związek w tajemnicy. William, świadomy medialnego szumu, jaki towarzyszył jego rodzinie, chciał chronić ich prywatność. W dwa tysiące dziesiątym roku, podczas podróży do Kenii, książę oświadczył się Catherine, wręczając jej pierścionek po swojej zmarłej matce księżnej Dianie. Symboliczny gest, który wzruszył cały świat. Kilka miesięcy później odbył się ślub w opactwie westminsterskim, wydarzenie oglądane przez miliony. Od tamtej pory Catherine z wdziękiem i siłą podjęła się królewskich obowiązków, stając się ikoną współczesnej monarchii. Choć nie wychowała się w królewskich murach, księżna Kate zyskała ogromny szacunek dzięki swojej autentyczności i bliskości z ludźmi. Zamiast tworzyć dystans, zawsze starała się być obecna i otwarta nie dla tytułu, lecz z powołania.
Dla wielu była mostem łączącym monarchię z codziennością zwykłych obywateli. Jej rola wykraczała daleko poza oficjalne wizyty, z zaangażowaniem wspierała liczne akcje charytatywne i społeczne, pokazując, że jej obecność ma głęboki sens. Od czasów studenckich aż po tytuł księżnej Walii, przeszła długą drogę pełną wyzwań, zmian i wzrostu. Dzięki swojemu wyczuciu, mądrości i empatii, udowodniła, że można zachować królewską godność, będąc jednocześnie bliską ludziom. Wspólnie z księciem Williamem coraz odważniej kształtuje nową twarz monarchii, bardziej otwartą, współczesną i wrażliwą na problemy społeczne. Wszystko to sprawia, że Kate stała się symbolem trwałości, a jednocześnie nowoczesności w rodzinie królewskiej. Jej wkład to nie tylko obowiązek, to świadome budowanie dziedzictwa, które pozostanie na długo. Jednak nawet osoby silne stają czasem przed dramatycznymi próbami. dwudziestego drugiego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku księżna Catherine nagrała poruszające wideo, w którym zdradziła, że zmaga się z nowotworem. Siedząc wśród zieleni ogrodów w Windsorze, w spokojnej scenerii, mówiła o swoim stanie z niezwykłym spokojem i odwagą. To wyznanie wstrząsnęło opinią publiczną, odsłaniając jeden z najtrudniejszych momentów w jej życiu. Społeczeństwo zareagowało ogromną falą wsparcia i szacunku. Odwaga, z jaką podzieliła się swoją historią, pokazała prawdziwą siłę nie tylko jako członka rodziny królewskiej, ale przede wszystkim jako człowieka. Jej postawa w obliczu choroby pogłębiła więź z narodem i uczyniła ją jeszcze silniejszym symbolem nadziei i wytrwałości. Pomimo trudnych chwil, nie pozwoliła, by cierpienie przyćmiło jej obowiązki. Z klasą, pokorą i determinacją szła dalej, pokazując światu, że prawdziwa odwaga to wytrwać, nawet gdy los wystawia nas na ciężką próbę. Dziś, jako przyszła królowa, redefiniuje rolę monarchii, budując mosty, a nie mury. Jej historia to świadectwo siły ducha, współczesnej królewskości i kobiecej mocy. Księżna Katarzyna zyskała nie tylko uznanie, ale i sympatię wielu dzięki swojej naturalności i podejściu, które przybliżyło monarchię zwykłym ludziom. Jej droga w rodzinie królewskiej zawsze była oparta na szacunku do tradycji, lecz jednocześnie otwarta na zmiany, które czynią instytucję bardziej dostępną i zrozumiałą dla społeczeństwa. Jednym z najbardziej wyrazistych aspektów jej życia jest bezwarunkowe oddanie rodzinie. Macierzyństwo stanowi dla niej nieodłączną część tożsamości.
Pomimo blasku reflektorów i ogromnej presji medialnej, Katarzyna troszczy się o to, by każde z jej dzieci Jerzy, Charlotte i Ludwik czuło się kochane, wspierane i wysłuchane. Wspólne spacery do szkoły, domowe chwile beztroski, rodzinne aktywności – wszystko to pokazuje, jak bardzo zależy jej na ciepłym i stabilnym domu. To głębokie zaangażowanie w życie rodzinne pięknie współgra z jej działalnością publiczną, szczególnie w dziedzinie wczesnego rozwoju dzieci. Poprzez liczne inicjatywy Katarzyna niestrudzenie promuje znaczenie pierwszych lat życia jako fundamentu przyszłości. Podkreśla, że wsparcie dziecka od najmłodszych lat kształtuje nie tylko jednostki, ale i całe społeczeństwo. Jej działania mają na celu budowanie lepszej przyszłości dla kolejnych pokoleń. Nawet w trudnych momentach pozostaje stałym filarem dla rodziny królewskiej i narodu. Jej wytrwałość i wewnętrzna siła sprawiają, że z każdym dniem umacnia swoją pozycję. U boku księcia Williama tworzy nowy obraz monarchii łączący nowoczesność z wielowiekową tradycją, dający nadzieję na przyszłość. Wspólnie symbolizują stabilność, postęp i odpowiedzialne przywództwo. Przewiduje się, że jej rola będzie nadal rosła. Jako przyszła królowa przygotowuje się do nadchodzących obowiązków z ogromną powagą i oddaniem. Jej empatia, wewnętrzny spokój i niezachwiana postawa już teraz pozostawiają trwały ślad w świadomości społeczeństwa. W czasach, gdy monarchia musi odnaleźć swoje miejsce w zmieniającym się świecie, Katarzyna staje się naturalnym pomostem między przeszłością a przyszłością. Od samego początku udowadnia, że posiada cechy potrzebne do stawienia czoła królewskiemu życiu: godność, lojalność i autentyczność. Te wartości z pewnością zapiszą się na trwałe w jej dziedzictwie. Otoczona miłością społeczeństwa i szacunkiem, księżna Katarzyna staje się symbolem współczesnej monarchii pełnej ciepła, zrozumienia i kontynuacji. A tymczasem nadchodzą kolejne zmiany. Księżniczka Anna ujawnia ostatnie życzenie króla. To właśnie monarcha okaże się kluczem do tego, co czeka rodzinę królewską w przyszłości. Księżniczka Anna od zawsze szła własną drogą, różniąc się znacząco od pozostałych członków rodziny królewskiej. Podczas gdy wielu z nich cieszyło się zainteresowaniem mediów i opinii publicznej, Anna zdecydowała się na życie z dala od reflektorów. Zamiast szukać uznania, poświęciła się pracy opartej na poczuciu odpowiedzialności i służby. Rok po roku wypełniała swoje obowiązki z niezłomną konsekwencją, uczestnicząc w setkach wydarzeń i wspierając ponad trzysta organizacji charytatywnych. Nie interesowała jej chwała wynikająca z poświęcenia, wykonywała wszystko z cichym spokojem, jakby samo działanie na rzecz innych było dla niej wystarczającą nagrodą.
Takie podejście zyskało jej ogromny szacunek, nie tylko w pałacu, ale i w całym kraju. W oczach wielu Brytyjczyków stała się symbolem sumienności, skromności i niezawodności. Po śmierci królowej Elżbiety drugiej rola Anny nabrała jeszcze większego znaczenia. Gdy monarchia wkroczyła w nową erę pełną wyzwań, jej opanowanie i stałość były jak kotwica w burzliwych czasach. Znana ze swojej bezpośredniości i przejrzystości, zdobyła zaufanie zarówno rodziny, jak i społeczeństwa. Jej relacja z bratem, królem Karolem trzecim, opierała się na głębokim zrozumieniu i szacunku. Łączyła ich wyjątkowa więź, której nie dało się zobaczyć publicznie, lecz która ujawniała się w prywatnych rozmowach, pełnych szczerości i refleksji. W jednej z takich intymnych chwil król podzielił się z Anną słowami, które miały później nabrać niezwykłej wagi. Podczas niedawnego, kameralnego spotkania rodziny królewskiej, Anna postanowiła ujawnić pewne przesłanie od swojej zmarłej matki. To wyznanie zaskoczyło wszystkich obecnych. Cisza zapanowała w pomieszczeniu, gdy zaczęła mówić. Nawet książę William, od dziecka przygotowywany do swojej roli, nie zdołał ukryć wzruszenia. Anna przekazała, że królowa Elżbieta wyrażała kiedyś głębokie przekonanie co do przyszłej roli księżnej Katarzyny w utrzymaniu siły rodziny królewskiej. Władczyni, znana ze swojej mądrości i trafnych ocen, dostrzegła w Katarzynie coś więcej niż tylko powierzchowną elegancję, ujrzała wewnętrzną siłę, zdolność do bycia ostoją w trudnych czasach. Anna przywołała słowa matki, która wierzyła, że Katarzyna stanie się fundamentem monarchii, łącząc w sobie cechy niezbędne do jej przetrwania. To przesłanie okazało się niezwykle potrzebne w obecnym momencie. William zmaga się z wieloma przeciwnościami wewnętrznymi, napięciami w rodzinie, rosnącą presją ze strony opinii publicznej, a także kontrowersjami związanymi z Harrym i Meghan. W tym wszystkim Katarzyna pozostaje opanowana i silna. Gdy inni upadali pod ciężarem oczekiwań, ona trwała dyskretna, zrównoważona, pełna wdzięku. Właśnie te cechy, które tak ceniła w niej królowa Elżbieta, czynią z niej prawdziwą ostoję nowoczesnej monarchii. Słowa babci na temat Katarzyny musiały poruszyć serce Williama, niosły w sobie nie tylko wspomnienie przeszłości, lecz także wizję nadziei na przyszłość. Królowa Elżbieta, znana z przenikliwej mądrości, nie tylko uspokajała, ale wyrażała wyraźną, przemyślaną prognozę. Przewidziała czas, w którym rodzina królewska będzie musiała oprzeć się na zdolności Katarzyny do łączenia tradycyjnych wartości z nowoczesnością i tempem zmian zachodzących w świecie.
Aby monarchia mogła przetrwać, potrzebna była osoba rozumiejąca, że prawdziwa służba to nie obowiązek, lecz akt wewnętrznego przekonania. Te ciche, lecz przenikliwe słowa królowej doskonale oddają to, kim Katarzyna stała się dla brytyjskiej rodziny królewskiej. Przyjęła swoją rolę nie jako narzucone brzemię, lecz jako życiową misję. Jej działalność sięga daleko poza oficjalne ceremonie czy obecność na wydarzeniach. Z pełnym zaangażowaniem wspiera inicjatywy społeczne, które dotykają prawdziwych problemów obywateli. Poprzez swoje działania pokazuje, że bycie częścią monarchii to nie pogoń za zaszczytami, ale służba z troską, pokorą i autentyczną odpowiedzialnością. W chwili, gdy monarchia staje w obliczu poważnych przemian, słowa Elżbiety drugiej wydają się bardziej aktualne niż kiedykolwiek wcześniej. Rola Katarzyny, niegdyś postrzegana jako uzupełniająca, coraz częściej jawi się jako kluczowa. Z każdym kolejnym krokiem umacnia swoją pozycję, udowadniając, że posiada siłę, mądrość i subtelność, by poprowadzić rodzinę królewską przez nadchodzące wyzwania, nie tylko podtrzymując instytucję, ale także zbliżając ją do ludzi, których ma reprezentować. Porównując księżniczkę Katarzynę do księżniczki Anny, łatwo dostrzec pewne podobieństwa. Obie kobiety wyróżnia spokój, oddanie i wytrwałość. Katarzyna od samego początku swojej drogi w rodzinie królewskiej wykazywała determinację oraz gotowość do nauki i rozwoju. Z biegiem lat stała się symbolem stabilności, zdobywając szacunek zarówno w kraju, jak i poza jego granicami. Jej postawa przypomina wieloletnią postawę Anny, która dzięki swojemu praktycznemu podejściu i niestrudzonej pracy zyskała reputację osoby niezłomnej. Anna, w jednym z wywiadów, podkreśliła, że obecne pokolenie royalsów zmaga się z presją znacznie większą niż dawniej. Współczesne media, nieustanny szum informacyjny i bezlitosna obecność sieci społecznościowych sprawiły, że każdy gest, każde słowo, wszystko trafia pod lupę milionów. Chociaż sama nie musiała mierzyć się z takim natężeniem uwagi w swoich młodszych latach, doskonale rozumie, jak ogromnym ciężarem jest dziś rola publiczna. Mimo tych trudności Katarzyna zachowuje godną podziwu równowagę. Nie pozwala, by publiczne spojrzenia zakłócały jej spokój. Nosi swoje obowiązki z cichą siłą, nie uginając się pod ciężarem oczekiwań. Tym samym staje się kolejnym filarem monarchii, uosabiając trwałość w czasach pełnych niepewności. Katarzyna idzie ścieżką, którą wiele lat temu wyznaczyła księżniczka Anna, z podziwu godną siłą ducha i głębokim szacunkiem dla godności rodziny królewskiej. Więź między nimi nie wynika z publicznych gestów czy spektakularnych deklaracji, ale z cichego, wzajemnego uznania i wspólnego zrozumienia, czym naprawdę jest służba dla monarchii.
Ich relacja opiera się na wspólnym celu, wierze w to, że obowiązek wobec korony jest czymś więcej niż tradycją. To akt oddania i odpowiedzialności. Mimo że pełnią różne funkcje w strukturze rodziny królewskiej, doświadczenie Anny staje się dla Katarzyny cennym źródłem wsparcia. Niejednokrotnie widziano je współpracujące ramię w ramię, ich działania harmonijne, jakby łączyła je niewidzialna nić porozumienia. Razem angażują się w istotne projekty, które wzmacniają przesłanie jedności wewnątrz monarchii. Przez swoje wspólne działania pokazują, że możliwe jest pogodzenie szacunku do przeszłości z potrzebami współczesności, tworząc monarchię, która nie tylko przetrwa, ale także pozostanie aktualna i potrzebna. Anna, która poświęciła dekady na budowanie swojej pozycji poprzez nieustanną pracę i uczciwość, przekazuje Katarzynie coś więcej niż tylko rady, daje jej przykład prawdziwego zaangażowania. Jej wsparcie ma charakter praktyczny, niesymboliczny, stanowi most między dawnym dziedzictwem a nowymi pokoleniami. W Katarzynie widzi osobę zdolną do podjęcia tej misji i kontynuowania dzieła służby. Choć rola Katarzyny rozwijała się przez lata stopniowo, momentem przełomowym stało się publiczne wyrażenie zaufania ze strony samej królowej Elżbiety drugiej. Te słowa, rzadkie i pełne wagi, jasno określiły jej wyjątkowe miejsce w rodzinie królewskiej. Dla wielu był to znak zmiany, dyskretne, lecz wymowne uznanie, które odbiło się szerokim echem. W mediach społecznościowych pojawiły się liczne wyrazy uznania, ludzie doceniali w niej idealne połączenie ciągłości i otwartości na nowoczesność. Dla opinii publicznej Katarzyna stała się punktem odniesienia w czasach niepewności. Jej opanowanie, autentyczność i serdeczność sprawiają, że coraz częściej widzi się w niej nie tylko przyszłą królową, ale realną liderkę. To już nie tylko rola wspierającej małżonki księcia Williama, to samodzielna pozycja, ugruntowana siłą charakteru i naturalną elegancją. Dla samego Williama to uznanie jest przypomnieniem, jak wielkie znaczenie ma obecność Katarzyny zarówno dla ich rodziny, jak i całej monarchii. Jej zdolność do bycia pomostem między dawnym porządkiem a nowymi oczekiwaniami uczyniła z niej filar współczesnej monarchii. W czasie, gdy świat wokół zmienia się błyskawicznie, jej stałość i oddanie dają społeczeństwu poczucie bezpieczeństwa. Kiedy księżniczka Anna postanowiła przywołać słowa królowej z przeszłości, dała do zrozumienia, że Katarzyna nie tylko spełnia pokładane w niej nadzieje, ale je przekracza.
Gdy księżniczka Anna zdecydowała się publicznie wspomnieć o Katarzynie, było jasne, że nie był to przypadkowy gest, lecz przemyślana i znacząca deklaracja. Znana z oszczędnego używania słów i unikania pustych komplementów, Anna wyraźnie chciała podkreślić, jak ważna staje się rola księżnej Walii w obecnych realiach. Oddanie Anny obowiązkom monarchii zawsze objawiało się w działaniu, nie w przemowach. Wybór, by wyróżnić właśnie Katarzynę, pokazuje, że Anna szczerze wierzy w jej ogromny potencjał i znaczenie dla przyszłości rodziny królewskiej. Jako jedna z najbardziej zapracowanych członkiń rodziny królewskiej, Anna doskonale rozumie, jak istotne jest dostrzeganie i docenianie tych, którzy po cichu wzmacniają fundamenty instytucji. Jej uznanie dla Katarzyny tylko potęguje rosnący szacunek opinii publicznej wobec księżnej. W obliczu nadchodzących zmian, monarchia musi opierać się na jedności, a relacja oparta na wzajemnym szacunku i zaufaniu między Katarzyną a Anną staje się symbolem tej jedności. Ich wspólne zaangażowanie przekonuje, że mimo niepewności współczesnego świata, korona wciąż pozostaje silna i wierna swoim wartościom. Katarzyna, księżna Walii, od wielu lat poświęca się działalności charytatywnej, szczególnie w obszarach bliskich jej sercu zdrowiu psychicznemu, dzieciom oraz sztuce. Jeszcze zanim oficjalnie dołączyła do rodziny królewskiej, podejmowała liczne inicjatywy społeczne. Już w dwa tysiące siódmym roku zorganizowała wystawę fotograficzną, której celem było wsparcie działań UNICEF. Wydarzenie to pomogło zebrać środki na pomoc potrzebującym dzieciom. Rok później przygotowała nietypową akcję charytatywną w formie kolorowego wieczoru na wrotkach, który przyniósł ponad sto tysięcy funtów na rzecz szpitala dziecięcego w Oksfordzie. Angażowała się także w działania Fundacji Starlight, niosącej radość ciężko chorym dzieciom, oraz wspierała wiele prestiżowych balów charytatywnych, w tym znany Bless Boxing Ball, pokazując od najmłodszych lat gotowość do działania na rzecz innych. Po ślubie z księciem Williamem w dwa tysiące jedenastym roku, Katarzyna płynnie weszła w rolę księżnej, wnosząc do niej entuzjazm i autentyczność. Razem z Williamem założyli Fundację Księcia i Księżnej Walii, która wspiera projekty związane między innymi z ochroną przyrody, pomocą żołnierzom oraz zdrowiem psychicznym. Nawet ich uroczystość ślubna została wykorzystana do czynienia dobra. Zamiast tradycyjnych prezentów poprosili o datki na rzecz dwudziestu sześciu wybranych organizacji charytatywnych. Zaangażowanie Katarzyny odzwierciedla jej osobiste pasje.
Studiując historię sztuki, naturalnie zbliżyła się do wspierania instytucji kulturalnych. Jej praca na rzecz Narodowej Galerii Portretu czy Art Room przyczyniła się do promowania twórczości i rozwijania kreatywności wśród młodzieży i dzieci. Katarzyna, księżna Walii, od lat aktywnie wspiera inicjatywy związane ze zdrowiem psychicznym, rozwojem dzieci oraz sztuką. Jej zaangażowanie obejmuje między innymi wspólne kampanie z księciem Williamem oraz programy promujące wczesną edukację i wsparcie emocjonalne najmłodszych. W czasie pandemii mocno wspierała służbę zdrowia i działania wolontariatu. Jako patronka różnych fundacji, łączy pasję z pomocą od ogrodów terapeutycznych po kampanie społeczne o uzależnieniach. Jej działalność ukazuje autentyczne oddanie drugiemu człowiekowi. Działania księżnej Katarzyny to nie tylko symbol troski, ale i świadectwo prawdziwej miłości bliźniego. Jej przykład przypomina słowa z Ewangelii. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Ewangelia Mateusza pięć, siedem. Jeśli doceniasz takie historie pełne nadziei i wiary, zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych inspirujących materiałów. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.